Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, tutaj jest Gryz, dzisiaj nagrywam z konta kolegi też wyzwanie.
Teraz z mojego konta siemanko wszystkim.
Na trzydziesty piąty level, nie, bo na czterdziesty, na pięćdziesiąty piąty nie dasz rady.
No nie dam rady. Dawaj na trzy pięć.
No dobra, wchodzę. Ubijać wszystko?
Co?
Ej, ubijać wszystko, czy tak tylko przejść?
Ale, a jakie tam, kto, co tam jest?
Orki.
A co nie, nie opłaca się.
No to, to co ty... No to dobra, u... znaczy ubiję to, co muszę. Nie. To, co mnie samo zaatakuje, albo to, co mi stoi na drodze.
No, no, tak, tak, tak.
A tak to od razu do gry.
Ej, stary, i zmień sobie buch na hero.
Po co?
Chociaż no w sumie.
Przecież to są same cioteksy. Tchowara na koniec tylko ubije, on ma cztery dziewięć. Zwyk-, ale to zwykły mob.
No to ubij go.
Ciekawe, co ci spadnie, hero tak jak mi, czy gówno? Jakiś unikat słaby.
No właśnie jestem bardzo ciekawy, nie? A co nagle Lega?
Nie może lega.
No tam wal się.
Jak, u-, a jak hero topór z Tchowara, to się zastrzelisz normalnie. Ma...
I tak mam, teraz mam lepszą broń niż to hero.
Wiem, to hero jest gówniane.
Właśnie, jej sprzedam.
To jest prawie tak dobre, ja... To jest... Znaczy ten... To, to, to jeszcze unikat jest prawie taki sam.
No.
Czekaj, dobrze idę.
Jest nawet, jest nawet trochę lepszy.
Nie, unikat jest trochę słabszy, trochę.
On ma więcej ataku. A, ci chodzi o ten. No, no to unikat jest prawie taki sam.
Czekaj, ma... Aha, dobra. Już wiem, czym się leczysz.
Czym?
Tymi, co się, co leczą całe życie.
No, no. Kupiłem sobie dużo.
Ja, ja, ja tego...
No mów.
Wiesz, ile ja z tego kupiłem?
Ile?
Sześć.
Tak mało? Chyba siebie ja.
Dwa.
Nie.
A to...
A, bo ja mam też te inne.
A to, to jest dziadowskie. Ile to kosztuje niby?
Mało.
trzydzieści koła około, nie?
No, już tak.
No a te, a te potki, co leczą siedemdziesiąt pięć ka, to mają, to też tyle kosztują. O, Tchowar stoi, stoi, nie?
Hmm?
Zwykły mob, Tchowar. No, jakie menele mnie tu biją. Co ty masz? Rozpraszający i agresyw. O, kasa wyleciała z Tchowara.
Wow, hajs się zgadza.
No, no ja, jakie... Weź idź. To zwykłe. Dobra, teleportuję się.
No, dobra, cięcie.
Zjedź go na... Zjedź go na...
Dobra, już jestem po krótkim cięciu. Jesteśmy.
Tak, jesteśmy.
Andy Quick Step.
Dawaj, ale bij go turowo.
Gin, śmieciu. Na dwa strzały padł.
Serio?
Na dwa agresywy.
I co? No, poczekaj.
Czekaj, czekaj. Kuferek skarbów. Hokus pokus, czary mary. I... Gówno.
Serio?
Nasz, naszyjnik z Patryka.
Ja pier-
Dasz mi?
Muszę go najpierw zobaczyć.
Wszy, yy, wszystkie cechy dwadzieścia cztery, unik trzy, życie trzysta osiem. Odporność na ogień plus trzy. No weź, ja nie mam unikatowego naszyjnika, daj mi.
Dobra, kończ filmiki i po, pogadamy.
No dobra. To ja idę sobie przesłać jeszcze ten naszyjnik na filmie.
Nie.
Dobra. To było na tyle. Wyzwanie unikatowy naszyjnik. No jaki cel mnie wylogował jeszcze? <laughs> Ej, weź, to było chamskie. Dobra. I tak, ej, i tak u mnie wypadło hero, więc patrzcie na mój filmik, a nie na jego. Znaczy, no dobra, obydwa są moje. <laughs> Dobra, na razie!